Bo ja nie umiem liczyć.
Dobra walka.
Jest! Nie miałem winy! Nie miałem! Oho! Nie miałem! Nie miałem litala, on się poddał. Cześć, wam z tej strony QrChuck do was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku HearthStone'a. Dzisiaj zagramy sobie arenkę, bo dawno arenki nie było, mimo że już mam troszkę mało tych pieniędzy takich dodatkowych, czyli te ponad dwa tysiące, które tam to sto czterdzieści mi teraz zostanie niestety. E, druida miałem w zadaniach, więc weźmiemy sobie dru- druida w takim razie.
Przebudzenie mnie było dobrym pomysłem.
Ja pierdolę. Te karty. Dobra, trudno, weźmiemy to. Mm, Troxer jest dobry. Co my tu możemy wziąć teraz? Yep. Prosiłbym nie pisać, jak nagrywam. Krokoliszka sobie weźmiemy, bo ma jakieś tam statystyki. Tu jest wszystko gówniane oprócz Senjinu. Widmowego rycerza. Mm, Murloka nie chcemy, misia już mamy jednego. Nie, nie mamy misia. Dobra, weźmiemy sobie Forstanka. O Boże, to niech będzie. No okej. Strasznie słaby. No wcale nie przeszkadzasz w takim razie. Dobra, śluzożer, okej. Jest jakaś fajniejsza karta. Gwałtowny wzrost może się przyda jakiś. Drugi już na pewno się nie przyda. Zombiak może się przydać. O, bo, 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 bo. Drugiego sobie weźmiemy takiego ziomeczka. Pajączki znowu. O, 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 swiping zajebiście. Dobra, Gwiezdny ogień też sobie weźmiemy. Well Shall I Strike. Rzeźwienie trzy to. Mark of the Wild chyba nie. Power of Wild. Co? Nie wiem, jak się nazywa ta karta, nie mam pojęcia. Orzeźwienie czy prowokacje? Orzeź... O, prowokację weźmiemy. Nerubian Ego. No tego już mamy, trendowatego sobie weźmiemy. Jakieś coś na trzecią turę, ale to jest gówniane. Zatrzymany jeden na cztery jest wszystko gównem praktycznie. Więc nie, nie, pore, nie polecam brać. Możemy sobie wybrać, że tu mamy dwa trzy tylko. Kolejny ziomek, dobra. Jakiś dziki ryk może się przyda. Okej, za cztery many tego ziomeczka weźmiemy. Czy my chcemy drugiego? Dobra, chcemy drugiego zombiaka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. dwadzieścia siedem kart. Wilkor Alfa.
Drakonid Crusher czy Tygrys? Drakonida. I ostatnią kartą jest ponury klient czy prastary obserwator. To by jakbyśmy mieli razem, to jeszcze spoko, ale... W ogóle nie wiem, co ta grafika za bardzo przedstawia. Czy to jest jakiś taki wielki coś, bo to jakiegoś gryfa widzę, nie wiem. Nieważne, możecie mi napisać, jeśli wiecie, na lore się znacie. Ponurego klienta nie mamy jak zranić. To jest gównem słabo, więc weźmiemy sobie protektorkę po prostu. Ja nie wiem, co to jest, chłopaki, gramy po prostu, gramy i tyle, no. Trzy minuty draftu mi pasuje. Wczoraj był live zresztą, jak nie byliście, to szkoda, bo, bo graliśmy w Terrarię też, adamanty zbieraliśmy i potem zagrałem sobie cztery gry albo pięć gry z widzami, już nie pamiętam. I, i było fajnie. No i polecam wchodzić na live'aje. Kto tu gra teraz sobie? Tak sobie patrzę, bo wczoraj... Wczoraj? Wczoraj mój kolega zaczął grać. I, i, i się patrzyłem, czy nie gra przypadkiem. No i co każdą grę będę robił sobie cięcie, żeby mi kompa nie wywaliło przypadkiem. Okej, gram na Apostoła. O, tu widać moje fajne karciochy.
Rozpoczną się łowy. Muszę chronić dzikie postępy.
Dobra, myślę, że możemy tak zacząć. Dobra, okej. Ten start mi jak najbardziej pasuje. Mamy jakieś tam dropy. Przydałby się jeszcze ten... Kurde, przesuń się, kurczak. O, oprę się ładnie. Przydałby mi się jeszcze na początek ten, ten śmieszny zombiaczek, ale jakby nie ma, to już nic. Ciekawe, czy będzie arena za darmo, kiedy wyjdzie T G T. Bo jak dzisiaj już wychodziło, no to była arenka za darmo. T G T powinienem mówić, skoro mówię G F G, T G T też powinienem. Nie, nie wiem, co teraz. Może zrobimy tak.
Gotowe.
Bo teraz będziemy mogli wystawić to i to w jednej turze. Tylko że z kart się wypieprzymy trochę. A my doboru kart nie mamy.
Jak na małego robota potrafię nieźle przywalić.
Fuck you, mate. Dobra, zrobimy tak, jak mówiłem.
Tarcze w górę!
Znaczy on tej tarczy dostanie, ale nie będzie działała w ogóle, więc... Awansuję kapłanem na trzydzieści. Gratuluję moje T T. A, mamy ukrytego taunta. Super. Tylko nie mamy kart, kurde. Bo jestem głupim głupkiem. No dobra. Tu się chyba będę musiał wymienić. Jest zombiak. No niestety ten zombiak teraz, no to teraz sobie mogę nawet go nie atakować, bo on się z nim wymieni, dostanie pięć H P i jesteśmy w dupie ogólnie. Chyba że się z nim nie wymieni, ale to raczej nie pójdzie, bo wtedy byśmy go zamrozili żywiołakiem i było całkiem spoko.
Musi nam coś fajnego dojść, żebyśmy mogli to wygrać.
Nie zadzieraj z złoryjem.
Nie zadzieraj z góry, okej. Oczywista wymiana. To było dziwne, gdybym on tego nie zrobił, ale aha, nie dobra, nie do całego H P, okej, coś tam mu zadało jeszcze, spoko. Dobra, zrobimy sobie tak. Żeby mieć jakiegoś mocnego stronnika, w następnej turze myślę, że pójdzie to, to, tutaj wymiana, tu wymiana. Takie rzeczy. Zobaczymy, co on zrobi jeszcze, nie? Tu, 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 tu. No i te karty, jak się wysypałem, czemu? Nie wiem. Fuck. Fuck that, mate. Zrobi się zaraz ten strzał śmieszny. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Skoro wyjścia innego nie mam. Dobrze, że zrobiłem jego na środku. Dlaczego? Bo ponieważ ten, ten taki strzał, który bije na to i na to, wtedy nie działa, bo on jest magicznie broniony przez to. I on nie może. Chyba że nie ma takiego strzału, ale, ale nadal fajnie. Dla mnie dobrze. Normalna wymiana, tak myślałem. Swipe, swipe. Nie, jakiś tutaj wystawił sobie słabe stworki, ja bym sobie zeswipe'ował, jakbym dobrą, ale jakieś leczenie tutaj widzę.
Możesz poczuć lekkie mrowienie.
Aha, rekambubulator, no tak.
Jestem ostrzem bogini.
No dobra, no powiedzmy, że coś słabszego dostał według mnie. Mocze jajo. Okidoki. No jak my to teraz zrobimy? Let me think. Bo to już jest troszkę taka wyższa szkoła napierdalania. To tutaj, to tutaj on nadal ma dwa stronniki. Tylko że to tutaj, dobić go. To tutaj. Mam dwóch tych i jeszcze rakieterką zabić to.
Hmm, zastanawiam się.
Chwila, zrobimy może tak. Mhm. Co dalej? Powiedzmy, że tak. Wszystko na jeden H P. Bardzo fajna gra. Już to widzę. Nie no, nie wiem czemu z tej ręki się tak wysypałem. W ogóle nie zauważyłem. O Jezus. Swipe. Swipe, swipe, swipe. Wesley Snipe. Dobra.
Okej. Nadal bardzo źle, bo Hunter ma pięć kart, a my nie mamy. Nie, nie wiem, nie wiem jak, jak ja się zdołałem tak wysypać. To przez tego White Growtha. Na arenie jest taki dobry w takim razie. Tkacz sieci. No fajna karta z tkaczy sieci. Mocno słaba, naprawdę przeciętna karciocha, nie polecam nikomu. Nie, coś jeszcze ma. Bestię, która zabije mi to i przeżyje, tak? Nie. O, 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 jak on to mógł zrobić? No fajnie, fajnie. A teraz ten Deadly Shot i w niego. Albo Mark of the... coś tam, Hunter's Mark, tak? Tak to się nazywało. I zero, jeden H P znaczy ma, nie zero. I nie żyje. Albo Black Knight, bo przecież też masz Black Knighta w talii, nie?
Władam mocą czarnoskrzydłego.
Dobra, smoka nie ma, przyjaciel nasz, kochany. O, star, szarża. Ohohoho. Czy będziesz się rozbijał teraz? Swipe by się przydał jak cholera, naprawdę. Swipe tutaj byłby miażdżący dla niego. Tak się wymienia z nim. Okej, on go zostawia. No jejku, jak mi przykro, mój Bożu. O mój Bożu, jak mi przykro. Chyba się troszkę wkurzy, ale on tak coś tam na pewno ma, żeby... Ale ja, ten swipe teraz jak wszedł pięknie, w masełko po prostu. Cholera. Ja. Mm. Nieważne, już nic nie mówiłem. Pyszne. Wszystko się nagrywa, bo wczoraj po tym live'ie to tak bywa, aha, oczywiście. Bywa tak często, że coś mi się pieprzy z nagrywaniem.
Zajumam to sobie, dobra?
Ale chyba wszystko jest ok. Czy tu wymiana, to sobie zabijemy, on dobierze niestety kartę z tego. No tego nie użyjemy. Bo to nam jest niepotrzebne do, do życia teraz. Jakbyśmy mieli jeszcze jednego stronnika, to moglibyśmy to jakoś pomyśleć z tym. Kurczę, ale, ale nam zrobiło to te, te, te top deki teraz trochę taką... Ale i tak to przegramy, no kurde. Skąd ja te karty tak wysypał, chłop? No już, dupa, ten się wymieni z nim przecież, no oczywiście. Jego szarżujące niedźwiedzie nosorożce niedobre. Więc to każdą bestię, jaką teraz wystawimy, będzie szarżująca. No jeszcze daje jej coś, no pewnie.
Dopiszę ci to do
Ok.
Mam ten taki... Okej, Force Tank jest okej.
Za dzikie ostępy.
Tylko że ja pewnie umieram. pięć, siedem, dziewięć. No brakuje mu trzech damage'a. Chyba że ma takie trzy damage'a, bo nie jest takie trudne do zdobycia, haha. trzy damage'a zatrzymany. No to, to jest spoko. Szczególnie dla niego. Ale jeśli nie, no to wygraliśmy. Ale ma. Patrzcie, jak się cieszy. Nie ma, okej. No to chyba wygrana. Tak? Daję dwa, to jest dziewięć. Tak, to jest wygrana? Bo ja nie umiem liczyć.
Dobra walka.
Jest! Nie miałem winy! Nie miałem! Ohoho! Nie miałem! Nie miałem litala, on się poddał. Wait. Dobra, nieważne, no to, to pierwsza gra tak, ale ja pierdzielę, nie miałem litala, brakło mi jednego punkciku, żeby mieć lital. Ale koleś nie ogarnął i tak się poddał. Nice. To, to Mind Gamesy, to, to, to nie tak, że na farcie to się udało. O! Rogue. Rogue Legacy.
Zachowaj czujność.
Tu, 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 tu.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Gdzie wy się podzieliliście? Znaczy ten był, dobra, jeden był, okej. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Siema.
Pozdrawiam cię.
Bardzo mi przyjemnie.
O, dobra. Pyk. Siemanko. Jakiś backstab pewnie tu wejdzie w niego. Czy mu się opłaca te backstaby rzucać? E, nie wiem. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Coś rzuca, coś tam ma. On ma monetkę, a monetka dla Rogue'a jest O P O P.
Tak sobie myślę.
Patrzcie, już ma dwóch stronników za chwilę. Nie ma, coś tam kombinował, ale jednak nie ma. Dobra, rzucimy sobie na to taunta, żeby mieć drugiego stronnika po prostu. Żeby mieć sporą przewagę, moi drodzy przyjaciele. A trzecią turę nic nie mamy, ale mamy czwartą, piątą, szóstą, więc... Stabilizated. O jest, wchodzi. Będzie ten ziomek, co podobno masz jakiś problem. Chyba. Nie? Ale dziwnie to zagrał, od monety zaczął i dlatego mnie to zdziwiło po prostu. To by się bardzo przydał ta Dingo od razu, żeby tą monetkę jakoś zniwelować, ale to nic.
Zajmę się tym.
Dobra.
Za dzikie ostępy.
Jakieś tam zagranie na tą trzecią turę też było w miarę.
Gotowe.
No a następne tury już jakoś, jakieś tam stwory mamy potężniejsze, więcej zdrowia niż ataku. Dla Rogue'a to nie jest takie łatwe do przebycia. Jest i Provocation, Modification. Backstabation jest.
Jak zmarnuję to tam broń, to spoko. No, bo teraz ja mam to z Dingo, on się wymienia z nim. Mamy też na szóstą turę kolejną, kolejnego dropa. Dropa, kuppa. Dropback. Jakbyśmy go zbili do tych piętnastu H P, to by było fajnie. Chyba że on ma kolejne Deadly Poisony. Ma chyba. Nie, on coś innego ma. On ma... Nie ma.
Hej, mano!
Ulala.
Gdzie
A mnie to nie boli, tak powiem szczerze. Dobra, no w następnej turze możemy go zbić, o ile on się nie, jakoś nie pozbędzie ich za bardzo i wystawić Drakonida.
Krzyżyk oznacza skarb!
A by się przydało też powymieniać.
Załatwię go na cacy.
No, mogłoby się przydać powymieniać. Jakby to zrobić teraz. Swipe mi tutaj chyba nie wchodzi za bardzo w grę. Rypep, rypep, pep, pep. Hmm, hmm, hmm. No tym go nie zabijam, bo bym nie mógł wystawić tego. No nie wiem, kurczę, co zrobić. Dobra, zabijemy to tak. Stawimy jego.
Na nikogo nie czeka.
Dobra. Mamy teraz mocniejszego swipe'a. Magia. Nie wyłączył się komputer. Browser. Chyba to mocniejszego swipe'a zużyjemy tutaj. Chociaż... Po co mamy takie rzeczy robić? Możemy zrobić tak.
Zacznij ostro.
Nadal mamy dobrą pozycję. Sytuację. Te sprawy. Chyba. Zobaczymy, co on ma. Jakiś Blade Fury z pięcioma obrażeniami nie byłoby fajne. To jest dwa plus dwa, czyli potrzebowałby dwóch y, Deadly Poisonów i, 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 i tego. Psz, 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 psz. No tu już się wymieni z nim niestety. Draconid Crusher! Fuck yeah! E, tak. I tak. No spokojnie pogramy, bo mamy tutaj jakieś te stwory, więc... Więc, więc powinniśmy dać sobie radę. Mamy pięć, on ma pięć kart, tylko że on ma mniej o jedną. Dobra. Gul. A o dziwo się wymienił z nim. Okej, stealth.
Mhm, mhm. To sobie zostawimy jako dobór. Tu wymiana leci oczywiście. Oczywiście. Zrobimy tak. Zrobimy tak.
Za czarnoskrzydłego!
I damy mu stealtha. Żeby w następnej turze mieć lethal. Nie będę miał jeszcze lethala w następnej turze, bo braknie mi dwóch damage'a. Chyba że tego nie zabiję. Tu, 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 myślę o tym i o tym, wiecie. Okej. No mogę już tego użyć. To. O ty czwaniaku. No wymianka oczywiście. Mm, ryk. Potrzebuję Savage Roara. Ale nie mam. Może dobiorę. Savage Roar, Savage Roar. Nie, no spoko. To nie był top deck. Wcale nie.
Dobre zagranie.
Nie, no patrzcie, szukałem Lethala. Miałem Lethal. Nie o to chodziło, że miałem top deck. Dobra, ile mamy nagrania? Myślę, że z... na jeden odcinek już wystarczy, co? No, dobra. Taki w miarę porządny ten filmik. Dwa zwycięstwa. To było na tyle w tym filmie. Zapraszam następnego. Mam nadzieję, że się nagra, że się nie spieprzy i będziemy mieli tak z pięć tych sześć zwycięstw. Ja zawsze się cieszę, jak mam pięć sześć zwycięstw. Jestem słabym graczem arenowym. Łapka w górę, jak się podobało, komentarzyk tam na dole i pa pa.